Halo, halo, słuchajcie, dzisiaj w ogóle pogadamy sobie bardzo ciekawej rzeczy. Zapewne jak wiele osób was wie, w klubie samochodowym jest 1000 leveli do wbicia. Tak, 1000 leveli. Jeżeli ktoś nie wiedział, no to już teraz wie, że jest calusieńki tysiak. Już generalnie społeczność na GTA Forum sobie z tym poradziła, no i są w stanie odpowiedzieć dosłownie na chyba każde pytanie, tak mi się wydaje, ale to zobaczymy. Rozpisali w ogóle, zrobili całą rozpiskę levelową, nie? Od samego początku do samiuteńkiego końca jest rozpiska levelowa. No i te liczby oczywiście są bardzo, bardzo duże. Ba, są tak duże, że nawet ktoś postanowił, że nawet wyliczy, ile na awku je będziemy w stanie spędzać. I ta liczba, żeby wbić tysięczny poziom, to jest 3325 godzin. Ja nawet sam nie mam tyle w GTA w samym 5, a tutaj tyle mówię, żeby awczyć, żeby to wbić. Więc no, bardzo, bardzo dużo generalnie. Dużo bardzo się na tej społeczności tam TAS2 wypowiedział, ile generalnie dostaje się punktów za poszczególnego rodzaju rzeczy. No i na podstawie po prostu jego obliczeń zaczęli ludzie liczyć. Liczyli bardzo dużo właśnie, do tego stąd wyszedł ten wynik. Ale za to parę rzeczy powiedział ciekawych. Generalnie w samym tym po prostu no GTA dostajemy bonusy, jeżeli chodzi o wyścigi, dostajemy bonusy. Mamy te takie pierwsze, które są do 8 i te drugie. Pierwszy to chyba wyścig uliczny się zwał, drugi to po prostu był pogoń. No i tak, na wyścigu po prostu tym, na wyścigu ulicznym dostajemy tak, żeby być najlepiej punktowanym, no to musi być na tym wyścigu przynajmniej minimum 5 osób. Wtedy dostajemy 80 punktów za pierwsze miejsce. To jest bardzo właśnie ważne, że tamtych wyścigu dostajemy 80 punktów za pierwsze miejsce, jeżeli oczywiście jest minimum 5 osób. Jednakże, kiedy wchodzimy na pogoń, tych osób, żeby dostać więcej punktów, musi być już 9. Przynajmniej 9 osób, aby to w ogóle miało jakikolwiek sens. Bo wtedy dostajemy stówę, nie, za tamten wyścig, więc minimum dziewiątkę na tamtym. Jest szybciej oczywiście, ale no trochę ciężej. Pozycja ma tutaj jak najbardziej większe znaczenie, bo tutaj będzie pewno pełno screenów leciało, które potwierdzają, że pozycja ma znaczenie. No, wbijanie w ogóle takiego levela, czyli tego tysięcznego, jest praktycznie absurdalnie wysokie i praktycznie niemożliwe do wbicia. Nawet na awku, nie? Bo serio, 3000 godzin. Wiecie, ile to jest? No naprawdę. To jest praktycznie niemożliwe do wbicia, żeby po prostu na samym awku tyle wysiedzieć. To jest według jednego tutaj z gości, to jest 5 miesięcy po prostu nawet i siedzenia. No nie ma co po prostu, to jest bez sensu całkowicie. Jednakże, no dobra. Nie ma tego złego, co by na to na dobre nie wyszło. Bo generalnie nie potrzebujemy aż wbijać tysiaka, żeby odblokować zupełnie wszystko. Wystarczy, że skończymy na 250 levelu, co wbicie na 250 nie wydaje się być już takie niemożliwe po prostu, patrząc po prostu na te liczby. A liczby mówią jedno, żeby wbić taki level, możemy tak awczeć nawet i jakieś 200 godzin. Jest to całkiem możliwe po prostu, żeby awczeć jakieś może tak do 150, 200 i to jest bardzo istotne. Co jeszcze jest bardzo ciekawe, dostajemy większego expa, jeżeli mamy ubrania zrobione, po prostu kupione w właśnie tym klubie samochodowym. Jeżeli w tym chodzimy, dostajemy właśnie zwiększonego expa z awka. Podwiększa się bodajże z 10 na 20, więc to jest dosyć istotny wzrost. To szkoda, że nie w niczym innym, ale to też jest bardzo ciekawe. Chociaż jeszcze jedno w sobie tu można powiedzieć, co jest też bardzo interesujące. Że w ogóle też zakupowanie rzeczy, tak jak tam to pokazywałem, też się dostaje expa, no to okazało się, że to jest zaledwie 25, ale no to tak jest po prostu. Co jeszcze jest bardzo interesujące, generalnie też dostajemy bonus za wchodzenie w ogóle do tego klubu, czego pewno większość z was nawet nie wiedziało, że w ogóle jest bonus. No nie ma nigdzie tego napisanego, no to tak jest, nie? I wiemy, że mniej więcej po miesiącu będziemy dostawali tego expa 500. 500 expa już brzmi, no już dobrze, nie? Wiadomo, brzmi dobrze w porównaniu z tym wszystkim, chociaż na tabelce expa brzmi to naprawdę bardzo biednie. Tak, bardzo, bardzo biednie. Fajnie, że wszystko odnaleźli, szkoda, że niestety wygląda to bardzo tragicznie i <laughs> praktycznie po prostu, no niemożliwe. Kto po prostu wbije 1000 poziom, no oficjalnie jest po prostu koksem i tyle, no nic więcej nie można powiedzieć na ten temat. Ale jeżeli ktoś po prostu wbije 250, no to odblokowuje praktycznie całą zawartość już, co jest w tym DLC, bo tam parę rzeczy co prawda nie jest odblokowanych, ale nie wydaje mi się, że jest warto aż expić aż tak wysoko, wystarczy po prostu 250. No i jest git. Git generalnie. Cóż, w każdym razie to byłoby na tyle. Do następnego, cześć.